Zacznę od tego banalnego stwierdzenia, że czas płynie szybko. I rzeczywiście tak, jakbyśmy to cztery lata temu, tak jakby wczoraj zaczynali, prawda? Pamiętam tą pierwszą sesję. I w tym czasie, przez te cztery lata tego intensywnej działalności naszej, pracy intensywnej, spotkań, wiele się wiele wydarzyło. Ja myślę, że nie chciałbym tutaj przedstawiać i przypominać wszystkich zadań, bo doskonale o tym wiemy, mówię o tym co, co, co miesiąc, mówię na różnego, różnego rodzaju spotkaniach, podsumowaniach corocznych. Ja tylko powiem, że w tych latach dwa tysiące dziesiąt do dwa tysiące czternastego odbyły się sto osiemdziesiąt dwa posiedzenia zarządu powiatu kolskiego. Zarząd podjął w tym czasie dwieście czternaście uchwał. Te uchwały oczywiście dotyczyły sensu stricto finansów powiatu, budżetu, zmian w budżecie, wieloletniej prognozy finansowej powiatu, przekazywanie kierownikom naszych jednostek tych, tych, tych pieniędzy, sprawozdań, wykonanie sprawozdania. W tym czasie oczywiście odbyło się wiele kontroli. Mieliśmy kontrolę Inikowskiej i, i, i kontrole były zaraz w pierwszym roku działalności kontrolera Rio. Dotyczyły również te decyzje zarządu naszej oświaty. Wiecie Państwo, mieliśmy i konkursy na dyrektorów, i, i nagrody starosty, i, i, i środki żeśmy dzielili. I, i było wiele, wiele takich spotkań dotyczących przede wszystkim finansów w oświacie, tematy niezmiernie trudne z uwagi na, na, na to, że mamy coraz mniej uczniów, że niedofinansowana jest oświata. Mieliśmy, mieliśmy oczywiście wielką sprawę i, i, i do tej pory jeszcze nieskończoną funkcjonowanie Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Dębinie. Ta zmora jeszcze do tej pory nas prześladuje. Także tylko powiem Państwu, nie wiem, czy wiecie, żeśmy się z panią naczelnik spotkali z organami, że tak powiem, ścigania, bo już był, była, no, mieliśmy już takie przesłuchanie, bo sprawa trafiła i do prokuratury. Aktualnie decyzja jest y, utrzymana w mocy przez kuratorium. Były również wielkie inwestycje związane z ochroną środowiska, termoizacją naszych budynków, naszych szkół, budowa sal gimnastycznych, modernizacja kotłowni, montaż instalacji solarnych na naszych obiektach. Były również zadania drogowe, szanowni Państwo. Najważniejszych tych zadań mam wypisanych piętnaście. Ja tylko wspomnę z tych piętnastu najważniejszych, bo jeszcze oczywiście były inne. To oczywiście królowa przecież Rybno, piętnaście milionów czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy.
Osiek Wielki, Osiek y, y, Mały, kwota prawie milion złotych. I oczywiście jeszcze przebudowa ulicy Bliznej, którą jeszcze realizujemy, kwota milion siedemset dziewiętnaście tysięcy złotych. Łącznie, Szanowni Państwo, wykonano w tych latach dwa tysiące dziesiąt do dwa tysiące czternastego około pięćdziesięciu kilometrów dróg nowych nawierzchni, sześć kilometrów chodników. Ta łączna kwota, którą żeśmy wydatkowali na drogi, jest to dwadzieścia dziewięć milionów czterysta cztery tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ja myślę, że to jest godna kwota na, na te finanse powiatu i, i na to, co przed nami było. Oczywiście również sprawa szpitala. Temat niezmiernie istotny, niezmiernie ważny, który, który przenosi się na następną kadencję wielkimi problemami. Też było szereg, szereg przedsięwzięć tam realizowanych. Ja też tylko powiem, że ta łączna kwota przeprowadzonych inwestycji, zakupów w naszym kolskim szpitalu trzy miliony sześćset jeden tysięcy osiemset sześćdziesiąt sześć złotych. Tak więc nie jest prawdą, że Rada, Rada w tej kadencji głównie tej nie zajmowała się, nie zajmowała się tutaj finansami szpitala czy szpitalem w ogóle. Były również wiele, wiele inwestycji związanych z ochroną środowiska, wiele inwestycji związanych i zakupów z bezpieczeństwem. Przecież co roku żeśmy wspomagali Państwową Straż Pożarną, Komendę Powiatową Policji. Tak więc, tak więc y, y, myślę, że, że te wszystkie zadania, które na nas nałożono i z tych wszystkich zadań w tej kadencji Rada Powiatu, zarząd, w ogóle pracownicy związani, tak mówiąc ogólnie, z funkcjonowaniem powiatu kolskiego wyszli zwycięsko. Tak więc wszystkim serdecznie, serdecznie dziękuję. Koleżankom i kolegom z Rady Powiatu Kolskiego za współpracę, za zrozumienie, za e, podejmowane decyzje. W szczególny sposób oczywiście chcę podziękować moim, moim członkom zarządu za odwagę, szanowni Państwo. Było wiele podbramkowych sytuacji, wiele takich sytuacji, w których trudno było wypracować sobie y, y, zdanie. Mieliśmy niekiedy odmienne zdanie, ale zawsze dochodziło do porozumienia. Tematy były niezmiernie trudne, tematy niektóre, których sami byliśmy zaskakiwani, gdzie naprawdę nie wiedzieliśmy, jaką decyzję podjąć. Niemniej jednak jakoś trochę na wyczucie, trochę doświadczenia, no to sprawiło, że te decyzje... Nie, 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 nie pamiętam i nie, nie widzę błędnych decyzji podjętych przez zarząd i potem oczywiście yy, przenoszonych na Radę Powiatu. Wszystkie decyzje, które żeśmy podjęli, uważam, że były słuszne i przyniosły wymierne korzyści dla naszych mieszkańców. Tak więc wszystkim, wszystkim serdecznie, serdecznie dziękuję. Serdecznie dziękuję już w własnym imieniu Komisji Rewizyjnej na czele z Leszkiem Galembą za to, że rozpatrywał skargi, które osobiście mnie dotykały, szanowni Państwo. Jest to niezmiernie, powiedzmy, takie stresujące, ale tak to jest, no na to się wystawiamy, że jesteśmy również narażeni na to, aby, aby takie skargi wpływały i aby, aby oczywiście tylko dobrze, żeby z nich dobrze wyjść. A tu przyznam szczerze, że również i, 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 i moi pracownicy, jak również komisja Medycyna, ich członkowie bardzo obiektywnie te skargi rozpatrywali. Oczywiście zostały one uznane za niezasadne. Dziękuję bardzo wszystkim szefom i kierownikom jednostek, policji, straży, jednostek, dyrektorom szkół, jednostek, dyrektorom naszych jednostek zespolonych, służb zespolonych, P C P R, Urząd Pracy, Powiatowy Zarząd Dróg. Serdecznie dziękuję tu już w naszym imieniu, radnych wszystkim. Tutaj pan przewodniczący pewnie to uczyni, pracownikom i starostwa i naszych, naszych tutaj tych instytucji, które podlegają powiatowi. Serdecznie dziękuję za współpracę dyrekcji szpitala. Problemy są tak naprawdę, szanowni Państwo, patrząc, no mam to doświadczenie, mam, mam, mogę porównać, powiedzmy już przez od czwartą kadencję, już, od, już czwartą kadencję, jak to w ogóle wygląda. I chyba taka tendencja jest, że mówiąc tak ogólnie, jest coraz trudniej. Jest coraz trudniej. Tematy, którymi musimy się zajmować jakościowo, są coraz bardziej skomplikowane. Środków po tym boomie finansowym, jeśli chodzi o środki unijne, no wiemy, jak wszyscy wyglądały. To skończyło się sporym zadłużeniem powiatów i tak to żeśmy przewidywali. Następne rozdanie, duże środki, większe, ale trudniejsze. No i my mamy już, że tak powiem, wieloletnia prognoza finansowa i współczynnik zadłużenia stawia, że, że chyba staniemy. Trwają intensywne prace, intensywne rozmowy nad tym, aby ten temat poluzować, aby dać oddech samorządom, żeby mogli, mogły jeszcze coś realizować, no bo to nastąpi w dużej mierze, że tak powiem, zatrzymanie w ogóle rozwoju naszego kraju, jeżeli samorządy nie będą mogły inwestować. Bo to jest główny motor napędowy tego, co się dzieje w terenie. Tak więc wszystkim serdecznie, serdecznie dziękuję. Czułem się jak zwykle i w tej kadencji bardzo dobrze wśród Was. Doświadczałem wiele, wiele przyjemnych i, i, i takich merytorycznych podpowiedzi i, i, i też również dziękuję za, za słowa krytyki, za, za zwrócone uwagi, ponieważ na pewno i, i tak to było, one mi bardzo, bardzo pomagały w tym, co robię. Życzę wszystkim dużo, dużo zdrowia za parę dni wybory. Z całego serca życzę wszystkim sukcesów. No dobrze było, abyśmy się spotkali, powiedzmy już w tym samym gronie. Oby tak to się stało, abyśmy mogli dalej pracować, abyśmy mogli dalej tutaj żyć i aby te decyzje, które i te problemy, które przed nami czekają. Ja aż, aż mi to, yy, mówię to trochę aż z dreszczykiem, sprawa oświaty, sprawa szpitala. Są to problemy naprawdę olbrzymie, olbrzymie wyzwanie przed następną radą, aby zrobić krok naprzód. Bo bez tego kroku możemy pogrążyć ten powiat. I ten krok jest przed nami, ale to już będzie zmartwienie nowej rady. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia po wyborach. Dziękuję bardzo.
Jeśli nie, to wypowiem tutaj takie ważne. Zamykam czterdziestą dziewiątą sesję Rady Powiatu Kolskiego. Dziękuję bardzo.
Bardzo